No przed chwilą właśnie doszło do prawdopodobnie strzelaniny. Widzimy ślady krwi. Mieliśmy nadzieję, że znajdziemy tutaj Borysa, ale mieszkanie jest puste.
Znowu, znowu nam się wymknął.
Co wy na to? Po raz kolejny. Ja zaczynam się wkurzać, a jak się wkurzę, to w końcu muszę go znaleźć.
A ja zaczynam się martwić, a jak się martwię, to znowu zacznę płakać.
To dobra, to ty nie płacz, a ja się nie wkurzam. Mam nadzieję, że niebawem dowiecie się, jak się to wszystko skończyło. Jo.
I my też.
I my też.
No witajcie. Eee, tak się złożyło, że jednak nie dorwali. Cóż zrobić? E, wygląda na to, że będę siedział. Zobaczymy, jak długo. Będę starał się, że tak powiem, wym, wymsknąć się e, z kurateli e, więzienia i sądu. E, I może jeszcze namieszam. Ale czy na pewno? Oglądajcie. Przecież wiesz, że mi na niej zależało. No przecież to był czysty przypadek, no. Przecież nie chciałem tego, błagam cię, Mikołaj, no. Błagam cię, no nie zabijaj mnie!